I taka sytuacja po południu. Filmiki nagrane, został tylko bałagan, który będę musiała zaraz ogarnąć. Przed chwilą skończyłam nagrywać z Weroniczką test amerykańskich słodyczy. Tutaj w torbie mam przygotowane rzeczy, ale to do innego filmu, nie, dzisiaj nie będziemy tego nagrywać. No i nagrałam dla Was filmik z rzeczami do domu, to co ostatnio kupiłam. Co prawda lampion i szklanki Wam pokazywałam we vlogach, ale o lampion było bardzo dużo pytań, a o szklanki też się ktoś ostatnio pytał, a ja nie pamiętam, czy mówiłam Wam, z jakiego one były sklepu, czy nie, dlatego stwierdziłam, że te dwie rzeczy Wam do tego filmiku wrzucę, plus to, co ostatnio kupiłam do domu. Także taka sytuacja, rano, słuchajcie, rano wstałam, patrzę, nie pada, jest w miarę okej, więc szybko wyniosłam dywanik z łazienki, ponieważ dzisiaj jest ostatni dzień i na nagrywki, na sprzątanie chaty, więc szybko wyniosłam dywaniki z łazienki, wyniosłam poduszki, wyprałam wczoraj buty konwersy, więc stwierdziłam, że na suszarce mogę je powiesić i wystawię na balkon. I słuchajcie, nie minęło 15 minut, ja się ogarniam, a tu przyszła taka chmura i to takie pasmo nadchodziło, że tutaj u mnie jeszcze nie padało, ale na wprost już głównej ulicy ja widziałam, jak niesamowicie leje, także zrywałam się w te poty, także taka sytuacja. Teraz jest piękna pogoda, teraz już jest słonecznie. Boże, co się dzieje z moimi włosami dzisiaj? Teraz już jest słonecznie, nie pada, a wszystko leży tutaj za mną. Ale już nie będę wynosiła, bo widzę, że te chmury cały czas przewala. Za chwilę przyjdzie kolejna chmura, zacznie lać, będę tak biegała tam i z powrotem, nie ma sensu. Operator też ostatnio nagrywał dla Was filmy, dwa filmy. Jeden już jest, Open Box Drona z Chin i nagrywał dla Was jeszcze jeden film z kamerką. Dominiku! Ja już skończyłam, możesz przyjść, ja już vloga zaczęłam. Chodź, ja już skończyłam, ja vloga rozpoczęłam. I Dominik nagrał też drugi film, to jest test kamerki, tak? Jaka to jest kamerka? Next Base?
Next Space.
Także
Rejestrator jazdy.
tak, rejestrator jazdy, także podlinkuję Wam pod spodem, powiem Wam, że bardzo fajna sprawa. Miałam okazję oglądać materiał, <laughs> który operator złożył i już wrzucił na swój kanał. Wrzucił, tak. Także linka macie na dole, a my się bierzemy za co? Za sprzątanie. Także zaraz takiej odpimpowanej Agi będzie czarownica w wydaniu domowym, w dresach, chociaż teraz też jestem w bluzie. <laughs> I zabiera się za obiad i ogarnianie chaty, bo nie ma czasu. Wiecie, co mi operator powiedział? Ja postawiłam szkło, oczywiście ono jest jeszcze niemyte, wymyję je za chwilę. I on do mnie mówi, wiesz co, to masz jakieś takie babciowe zacinki. Ja mówię, co? On do mnie, wiesz co, mnie takie szkło to kojarzy z babcią. Babcia tak przygotowuje dla wnuczków ciasteczka, przekąski i przykrywa takim szkłem.
<laughs>
Co masz do powiedzenia?
Tak mi się kojarzy. Taka patera, te ciasteczka na stole, na środku stołu.
To będzie puste, uwierz mi, ciastek tam nie dam.
Taka babuszka.
Nie! Patera to babuszka, ale jego egg timer to jest w ogóle hit. I jeszcze przyszedł do mnie i mówi tak, oprócz świecy mam dla ciebie prezent.
Zajeżysty.
Ja myślałam, że może jakąś drugą świecę mi tu wyciągnie z kieszeni. On mówi, kupiłem ci egg timer.
No, żebyś wiedziała, jak mi zrobić jajko na miękko. Kochanie. Kciuk dla operatora.
Tak, jak chcecie timer od operatora, to dajcie mu kciuka.
Tak jest.
Powiedz, że kupiłeś to sobie, a nie mi.
Nie, tobie, żeby...
Nawet ci aparat nie chce sfokusować, bo kłamiesz.
Fokus!
No
Fokus!
już jest fokus.
Tak, kupiłem tobie, kochanie, bo jak będziesz robić mi jajeczko na miękko, jakbym miał kiedyś ochotę, to będziesz wiedziała.
O Boże, uwierz mi, że będziesz miał ciągle jajko na twardo.
Jajko na twardo?
Będzie hard, nie soft.
Ojejku. Niedobrze. A tu masz jeszcze jeden gadżet. Do wyciskania cytrynki.
Tak, będę gotować jaja i wyciskać cytryny. To jest moje zadanie jako babcia od patery.
No i ci musisz uzupełniać ciasteczka na swojej paterce.
Ale mnie pocisnął babuszka, babcina jeszcze powiedział.
To taki joke. Sytuacyjny.
No ja się tu pogonię na odkurzaczu, ścieranie kurzy, to ci się joke'ów odechce.
Piję kawę teraz, mam breaka.
Ja też piję i sprzątam. Słuchajcie, wzięliśmy się za porządki, oprócz tego, że ogarniamy dom po weekendzie majowym, ale jeszcze się weekend nie skończył, jeszcze mamy trochę czasu, ale słuchajcie, Jezu, w takie miejsce, które w sumie otwierane jest rzadko, bo rzadko wyciągamy to szkło, a jak wyciągamy to jakieś szklanki pojedyncze, Jezu, jak w mieszkaniu się kurzy, dopiero jak powyciągaliśmy szklanki, zobaczcie ile kurzu, a sprzątaliśmy tutaj kilka miesięcy temu, nie wiem, przed Bożym Narodzeniem? Chyba tak, chyba przed Bożym Narodzeniem tutaj przecierałam, myłam całe szkło. Szkło jest w ogóle całe zakurzone. Jezu, sprząta się w domu, ja jestem pedantką niesamowitą, zresztą jak moja mama. A zobaczcie, szok. Tu już posprzątane, tu już jest część szkła pomyta, a tu jestem ja. W końcu i na mnie przyszła pora, jako ostatnia. Skończyłam smażyć placki i mam już swoją porcję. Oczywiście nie wiem jak u Was w domu, u mnie moja mama zawsze robi duże placki, ale ja mam problem tego placka przewrócić, mi się zawsze rozwala. Dlatego zrobiłam takie mniejsze placuszki. Sos jest przepyszny. Powiem Wam, że to jest jedno z moich ulubionych dań, właśnie placek po węgiersku. Oczywiście bieżnik założony, ale to tylko tak na próbę, jeszcze go muszę przepracować, ale to pokażę Wam później, także zabieram się za mojego placuszka. Dajcie mi znać, czy lubicie placki po węgiersku.
Hey, I said I'm sorry for what I've done. I'm getting the feeling that you're giving up.
Bieżnik już jest wypracowany, wygląda przepięknie. Powiem Wam, że ja już o nim myślałam dłuższy czas, bo ja go już widziałam jakiś czas temu i postawiłam na swoim i kupiłam. On jest na dłuższy stół. Mój stół oczywiście można rozłożyć, można tutaj wysunąć kolejną warstwę, ale no na co dzień nam to nie jest potrzebne, dlatego tutaj po prostu po tej stronie sobie go założyłam pod spód. I tutaj o, z przodu sobie o tak zwisa. Jest przepiękny, wygląda przepięknie. Jak Wam się podoba, no to oczywiście Mark & Spencer jeszcze jest w jednym kolorze. To jest właśnie taki jasno-kremowy, nie jest taka czysta biel, ale to też nie jest taki kolor bardzo kremowy. Taki przełamany, bardzo ładne, naprawdę bardzo ładne, polecam Wam, bo wyglądają przepięknie i moim zdaniem, no mam nadzieję, że będą służyć na długo. Aliczu, jak z jakością Mark & Spencer. No i oczywiście do naczynia. Jak już tutaj położyłam bieżniczek, to położyłam również szkło i do środka włożyłam takie ciasteczka z Mark & Spencer, które są przepyszne. One często stoją przy kasach, w takich plastikowych opakowaniach. Powiem Wam, do kawy to jest niebo w gębie. Polecam Wam, jak będziecie robić zakupy w Mark & Spencer. Je jakiś czas temu poleciła mi moja kuzynka, kilka lat temu, a ja co jakiś czas, jak jestem w Mark & Spencer, to je kupuję. A tak ogólnie to ja nie znam produktów spożywczych Mark & Spencer. Jeżeli znacie jakieś fajne produkty godne polecenia, to dajcie znać, bo ja na pewno często będę wracać, na pewno po kwiaty, bo są sprawdzone i przepiękne. I na pewno będę wracać co jakiś czas, jak już będę po kwiaty do tych ciasteczek. A Wy mi dajcie znać, co jeszcze polecacie, co jest godnego spróbowania właśnie z Mark & Spencer, o ile znacie ich produkty. Także tak to wszystko wygląda, bardzo mi się podoba. A u nas jest piękna pogoda, zobaczcie jakie słonko. O, chociaż lało dzisiaj, 2 czy 3 razy przeszły takie chmury, że ja myślałam, że lipa, a tutaj proszę jednak. A to dobrze, akurat operatorowskie sportowe pranie wyschnie, a ja zobaczcie, w czym chodzę, w japanasach. Ja tak oczywiście mówię, w japonkach. Sezon na japonki uważam za otwarty. Dzień dobry, łobuzie, ty się dzisiaj nie pokazywałaś. Ty jakoś taka busy byłaś dzisiaj.
No, byłam busy.
Busy, nagrywałaś ze mną film, tak? Jak słodycze amerykańskie? Dobre? Nie ma jak trochę słodkości z rana, co? Lepsze niż śniadanie i placki ziemniaczane ze śmietaną.
No.
Zjadła placki, dostała miskę winogrona, oczywiście bezpestkowego. Zresztą u nas chyba tylko takie jest dostępne. No i teraz pora przyszła na lizaka. To jest nim dwa ulubione lizaki Weroniki. Lubisz lizaczki?
No.
Jakbyś miała wybrać taki jeden ulubiony swój słodycz, co by to było?
Cheetosy.
Cheetosy?
Mhm.
Keczupowe? Albo te serowe amerykańskie?
No.
Dobre, nie jak prażyna. Dobre, dobre.
Są też takie Cheetosy, które mają dwa smaki, które ja nie lubiłam, smakowały dziwnie.
Dziwnie.
W Polsce jadłam i było tak.
Ale to na pewno nie serowe i na pewno nie keczupowe.
Mhm. Były paprykowe.
I
Chyba jakiś barbecue. Może co?
Nie. To mógł być barbecue albo cheese.
Nie, cheese lubisz. Cheese mi się wydaje, że jesz.
No jem, ale nie wiem, który drugi był. Wiem, że jeden był paprykowy.
Mhm. Dobra. Wiesz, co nam mruga? I musimy naładować?
O matko!
No.
Proszę cię, kamero, co się z tobą dzieje?
Non stop bateria rozładowana.
No.
Dobra, idziemy ładować baterię. Jeszcze się zobaczymy dzisiaj, co?
Mhm.
Pokażesz się jeszcze? To nie zapomnij.
Mhm.
Zrób sobie przerwę i się pokaż, dobra?
Okej.
Super. Kciuk w górę dla ciebie. <laughs> Ja zabieram się za powieszenie ostatniego prania. Powiem wam, że suszarkę miałam cały dzień na balkonie, także pranie mi ładnie poschło. I teraz wnoszę suszarkę z balkonu i powiem wam, że chłodno na zewnątrz. Wieje taki chłodny, zimny wiatr i widzę, że coś jedzie na sygnale, ale nie wiem, co pogotowie chyba. W każdym razie ja zaraz uciekam się myć, bo już jest pół do 11, a z wami się widzę na pewno w kolejnym filmie jutro. Pa!
Let's kiss and make up.